Zakład Doskonalenia Zawodowego w Kielcach odniósł kolejny sukces. Koło teatralne działające przy Zespole Szkół ZDZ w Kielcach zwyciężyło w drugim internetowym przeglądzie uczniowskich zespołów teatralnych Telewizji Polskiej w kategorii szkół ponadgimnazjalnych. Miejsce w wielkim finale zapewniło sobie, prezentując spektakl pod tytułem Falstart. Jest to opowieść o młodych ludziach szukających swojej drogi życiowej, pragnących za wszelką cenę zrobić karierę, zdobyć wielkie pieniądze i sławę. Główny bohater, realizując swój cel, sięga po środki dopingujące, nie zważając na własne zdrowie i pogarszające się relacje z innymi ludźmi. Spektakl został uznany za najlepszy przez kapitułę honorową, w której zasiedli m.in. Anna Dymna, Olgierd Łukaszewicz i Maciej Wojtyszko. Przewodniczącym jury konkursu był dyrektor TVP Kielce Marek Mikos. Swoją nagrodę uczniowie odebrali 7 grudnia 2014 roku podczas uroczystej gali transmitowanej ze studia w Krakowie przez telewizyjną Jedynkę i TVP Regionalną. Ogromne wsparcie i żywiołowy doping zorganizowali zgromadzeni w szkole koledzy, nauczyciele i dyrekcja.
Pierwsze miejsce w kategorii szkoła ponadgimnazjalna otrzymuje Szkolne Koło Teatralne Zespołu Szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego.
Nadal jest moment, by nagrodzić tych, którzy zdobyli tę właśnie nagrodę.
Chcieliśmy bardzo podziękować, bo jest to dla nas naprawdę bardzo duże przeżycie, że tu jesteśmy. Chcieliśmy podziękować wszystkim głosom internautów, które się okazały naprawdę bardzo ważne. I dziękujemy za wasze wsparcie.
Chcieliśmy również podziękować z całego serca kapitule honorowej, nauczycielom wszystkim, którzy nas przygotowywali, naszej rodzinie, kolegom ze szkoły, że cały czas nas wspierali. To jest strasznie duże zaskoczenie. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Za kurtyną teatru otwierają się nowe lądy, usłyszeliśmy na początku wszyscy gali. Otwierają się nowe lądy wyobraźni, kreatywności, współpracy i przyjaźni, która jest niezwykle ważna. Bardzo dziękuję młodzieży.
Bardzo serdecznie dziękuję również wszystkim internautom, a także pozdrawiam naszych uczniów ze szkoły w Kielcach.
Pozdrawiamy wszystkich.
Tak jest, dziękujemy bardzo, zapraszamy Was z powrotem na Wasze miejsca.
Dziękujemy bardzo pięknie.
Dziękujemy serdecznie.
Oprócz dyplomu i statuetki, nagrodzeni uczniowie wrócili do Kielc bogatsi nie tylko o kolejne doświadczenia i wrażenia, ale także o nowoczesną kamerę i profesjonalny komputer z oprogramowaniem do montażu telewizyjnego. Dodatkową nagrodą były warsztaty teatralne dla młodych aktorów, które przeprowadził Zbigniew Lisowski, reżyser, autor scenariuszy teatralnych, na co dzień dyrektor Teatru Baj Pomorski w Toruniu. Spektakl Falstart został zarejestrowany przez ekipę Kieleckiego Oddziału Telewizji Polskiej, a następnie wyemitowany na ogólnopolskiej antenie TVP Regionalna. Spektakl nie okazał się zatem teatralnym falstartem, a trud włożony w opracowanie autorskiego scenariusza, napisanie tekstu piosenki i skomponowanie muzyki zaowocował sukcesem dającym ogromną satysfakcję zarówno uczniom ZDZ-u Kielce, jak i ich opiekunom.
Tak się bawi, ZDZ! Tak się bawi, tak się bawi, ZDZ!